Tej niesamowitej historii, która wydarzyła się 305 lat temu. 305 lat temu, w roku 1719, 1 sierpnia, rajcy miejscy i władze miasta Poznania powitały pierwszych osadników przybyłych do Poznania z Bambergu. Ci pierwsi zostali osiedleni w Luboniu. Następni następcy, dalej to była Gmina, Rastaje, Łyse,
Stary rynek. Dobra, na razie.
Mi się bawi.
Kilka razy mówiłem podczas korowodu idącego od Muzeum Poznańskich Bambrów na pultę Starego Rynku i przypominałem o tym na stopniach poznańskiego ratusza. Ta historia zaczęła się 1 sierpnia 1719 roku. Właśnie wtedy przybyli do Poznania po pięciotygodniowej, ciężkiej podróży pierwsi osadnicy spod Bambergu, którzy zostali osiedleni we wsi Luboń. Tak, wtedy Luboń nie był miastem, ale był jedną z miejskich wsi. Następnie następni osadnicy trafili na Dębiec, dalej Wilda, Rataje, Żegrze, Jeżyce. Kolejne fale przybywały do podpoznańskich wsi przez kilkadziesiąt lat. Od 1719 roku, wtedy dotarła do nas pierwsza grupa osadników spod Bambergu, do mniej więcej 1753 roku. Wystarczyło 100 lat wspólnego chodzenia do kościoła, wspólnego odmawiania modlitwy w języku polskim, aby potomkowie tych pierwszych osadników z Bambergu w najcięższych czasach Kulturkampfu, w najcięższych bismarckowskich czasach dla Poznania, dla Wielkopolski, aby potomkowie tych osadników, noszący cały czas niemiecko brzmiące nazwiska, stosowali pisma, gdzie się tylko da, broniące polskiej mowy i polskiego języka. Jest to przykład wyjątkowy w skali całego naszego kraju i myślę, że warto co roku przypominać o Muzeum Bambrów Poznańskich i o tej pięknej tradycji tych pierwszych osadników, którzy tu przybyli, później stali się jednymi z nas i budowali piękno i potęgę Poznania. Szanowni Państwo, oddam teraz głos dwóm ważnym osobom. Pierwszą z nich jest oczywiście prezes Towarzystwa Bambrów Poznańskich, pan Ryszard Skibiński, a tuż obok niego zastępca Wydziału Kultury Urzędu Miasta Poznania, Marcin Kostaszuk, który już nie po raz pierwszy, jak Państwo zapewne wiedzą, wciela się w rolę jednego z rajców poznańskich, którzy ponad 300 lat temu witali pierwszych osadników przybyłych do Poznania spod Bambergu.
Szanowni Państwo, tak patrząc, jak licznie zgromadziliście się tutaj na tym naszym święcie, nabieramy przekonania, że to, co robimy, jest warte tego naszego kochanego miasta, że jest warte, żeby dla Was to święto organizować. Cieszymy się bardzo, że możemy Wam opowiedzieć naszą historię, że możemy zaprezentować Wam nasze wspólne osiągnięcia.
I można by tak dalej jeszcze wymieniać, ale ja poproszę pana dyrektora, on jest bieglejszy w tej materii.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo. Tak, poproszę o brawa dla tych wszystkich przepięknych, przystrojonych bamberek i bambrów. Zwłaszcza dla tej złotej, jeszcze nie uprzedzając faktów. Szanowni Państwo, po co to wszystko, zapytacie? Chyba po to, żebyśmy w Poznaniu czasami bardziej docenili to, kim jesteśmy, skąd się wzięliśmy i w którą stronę zmierzamy. Jakiś czas temu byłem z częścią z tych Państwa w Bambergu. I proszę Państwa, to jest piękne niemieckie miasto, ale ich muzeum ichniejszej tradycji, możecie mi Państwo wierzyć, nie jest ani w połowie tak piękne jak Muzeum Bambrów, a stroje bamberskie oryginalne są o wiele uboższe od poznańskich strojów bamberskich. Dlatego brawa! Z urzędowego punktu widzenia, bo przecież jesteśmy tutaj w urzędzie, muszę Państwu powiedzieć jeszcze jedną ważną rzecz. To święto i towarzyszące mu wydarzenia w ramach Festiwalu Tradycji Poznańskich to jest też dzieło tych wszystkich ludzi, którzy są tutaj za nami, ale też wokół nas. Nie rozpoznacie ich po strojach, ale rozpoznacie ich po tym, że krzątają się tutaj, przygotowują różne rzeczy, są gdzieś po drodze. Ja chciałbym bardzo tym wszystkim ludziom z Fundacji Puenta, z Towarzystwa Miłośników Bambrów Poznańskich, z Towarzystwa Wieniawskiego i z wielu, wielu innych organizacji, fundacji, stowarzyszeń, ale też instytucji kultury. Chciałbym im wszystkim bardzo podziękować, ponieważ Państwa obecność tutaj, Państwa entuzjazm świadczy o tym, że to jest bardzo potrzebna praca dla naszego wspólnego dobra. Miłego dnia w Poznaniu!